Szczęść Boże! Witam serdecznie, jak zawsze, wszystkich tych, którzy pragną włączyć się, bo dopiero jesteśmy u początku tej kolejnej przygody z kolejną Ewangelią, a więc Ewangelią Mateusza, więc wszystkich bardzo serdecznie witam, naszych widzów, słuchaczy i przypominam, że Ewangelię Mateusza, czyli Ewangelię, która w kanonie ksiąg Nowego Testamentu jest pierwszą, rozpoczynają dwa rozdziały, które nazywamy Ewangelią Dzieciństwa Pana Jezusa, czasami nazywanej także Ewangelią Dziecięctwa Jezusa. Więc dla ewangelistów liczyło się przede wszystkim przesłanie religijne, czyli teologia. Spróbujmy wskazać centralne idee teologiczne w tych dwóch pierwszych rozdziałach Mateusza, bo ta Ewangelia właśnie nas interesuje. Opowiadanie Mateusza, rozdział pierwszy i drugi, zawiera w pierwszym rzędzie wypowiedzi chrystologiczne. Mateusz przedstawia Chrystusa jako prawdziwego człowieka, który ma swój rodowód, czyli genealogię, jak każdy Izraelita. Ponieważ pochodzi z królewskiego rodu Dawida, predestynuje go to na króla Izraela i Mesjasza. Jezus jako Mesjasz jest kontynuatorem historii Izraela. Genealogię zaczyna jednak Mateusz nie od Dawida, lecz od Abrahama. Pochodzenie Mesjasza od Abrahama akcentuje przynależność Jezusa do narodu wybranego, który wywodzi się od tego patriarchy. Syn Boży przyszedł na świat w konkretnym narodzie, w narodzie żydowskim. Bardzo ważny jest jednak inny szczegół w genealogii Jezusa. Otóż genealogia wylicza cztery kobiety. Tamar, Rut, Rahab i żonę Uriasza, pomijając jej imię Batszeba.
Zwraca się uwagę, że nie są to najważniejsze ani też idealne postacie Starego Testamentu. Zabrakło na tej liście takich znakomitych matek, jak na przykład Sara, Rebeka czy Rachel. Trzy spośród wymienionych w genealogii kobiet były na pewno cudzoziemkami. Tamar była Aramejką, Rut Moabitką, a Rahab Kananejką z Jerycha. Wprowadzając, co jest rzeczą taką wyjątkową, do genealogii kobiety cudzoziemki, Mateusz pragnął zasygnalizować uniwersalność posłannictwa Jezusa. Do tej idei nawiązuje wyraźnie także historia pokłonu magów ze wschodu, o której będzie w drugim rozdziale Ewangelii Dzieciństwa. Chrystus jest nie tylko prawdziwym człowiekiem, jest, jest również prawdziwym Bogiem. Na jego boskie pochodzenie wskazuje interwencja Ducha Świętego przy poczęciu. To będzie w kolejnym fragmencie po genealogii w Ewangelii Dzieciństwa oraz adoracja magów ze wschodu, którzy oddają mu pokłon, jaki przysługuje tylko samemu Bogu. Idea boskiego pochodzenia Jezusa przenika całą chrystologię Mateusza. Centralną ideę chrystologii, tej pierwszej Ewangelii, wyraża najlepiej wyznanie Piotra pod Cezareą Filipową. Wiemy, że w Ewangeliach synoptycznych to wyznanie Piotra jest takim punktem zwrotnym. Ty jesteś Chrystus, Syn Boga żywego. Godność Jezusa jako Syna Bożego przewyższa Jego ludzkie pochodzenie, gdyż nawet Dawid, z którego pokolenia pochodzi Chrystus, nazywa Go Panem. Naturalne synostwo Boże Chrystusa, czyli Jego bóstwo, potwierdza także teofania i głos Boga podczas chrztu w Jordanie, rozdział trzeci, i podczas przemienienia na Wysokiej Górze w Galilei. Będziemy o tym czytać w siedemnastym rozdziale Ewangelii Mateusza. Również sam Jezus wyraża swoje przekonanie, że z Ojcem w niebie łączą go wyjątkowe i jedyne więzy.
Jezus jest Zbawicielem. Jego soteriologiczną misję wyrażają imiona Jezus i Emmanuel. Imię Jezus po hebrajsku Jeszua jest skrótem wyrażenia Jahwe jest pomocą, Jahwe jest zbawcą. Mateusz interpretuje to znaczenie w sensie zbawienia, które polega na odpuszczeniu grzechów. Imię Emmanuel oznacza Bóg z nami. W tym imieniu Chrystusa wyraża się przekonanie Mateusza, jego Kościoła, jego wspólnoty, że Chrystus zmartwychwstały i wywyższony jest identyczny z tym, który kiedyś żył i działał w Palestynie, a obecnie żyje i działa w swoim Kościele. Obecność Chrystusa w Kościele jest żywa i aktywna, podobnie jak obecność Jahwe wśród swego ludu w Starym Testamencie. Teksty z pierwszego rozdziału, werset dwudziesty trzeci, z ostatniego rozdziału Ewangelii Mateusza, wersety od szesnastego do dwudziestego, stanowią zatem wspaniałą inkluzję teologiczną o znaczeniu chrystologicznym. Chrystus jest drugim Mojżeszem, który wyzwoli swój lud z niewoli grzechu. Udając się do Egiptu, bierze na siebie los narodu, ludu zniewolonego grzechem. Mamy też, i to jest ważny punkt teologii zawartej, czyli orędzia religijnego zawartego w Ewangelii Dzieciństwa, obraz Matki Chrystusa. U Mateusza jest on jednak inny niż w analogicznej historii jego dzieciństwa napisanej przez ewangelistę Łukasza. Maryja nie wypowiada u Mateusza ani jednego słowa i jej obraz jest znacznie skromniejszy niż właśnie u, Mat- u, u ewangelisty Łukasza. Zasadnicze jednak rysy teologiczne są takie same. Mateusz podkreśla przede wszystkim boskie pochodzenie Jezusa i przedstawia tym samym Jego matkę jako Boga Rodzice, czyli Theotokos. Z tytułem tym jest nierozerwalnie związana idea dziewictwa Matki Jezusa. Dziewictwo Maryi jest argumentem za boskim pochodzeniem Jezusa.
Aluzja do dziewictwa Maryi pojawia się już w genealogii Chrystusa w syntaksie zdań. W każdym zdaniu genealogii powtarza się orzeczenie w stronie czynnej – zrodził. Syntaksa zmienia się jednak w wersecie szesnastym pierwszego rozdziału. Jakub zrodził Józefa, męża Maryi, z której został zrodzony Jezus zwany Chrystusem. Po raz pierwszy w genealogii pojawia się wzmianka, że dziecko zostaje zrodzone z kobiety. Józef wspomniany jest tu wyłącznie jako mąż Maryi i nie ma żadnego udziału we wcieleniu Chrystusa. W narodzeniu Jezusa nie ojciec odgrywa decydującą rolę, jak w poprzednich listach genealogii, lecz jego matka. I bardzo charakterystyczna jest forma gramatyczna, przy pomocy której Mateusz określa zrodzenie Jezusa z Maryi. Nie pisze on, że Maryja zrodziła Jezusa, lecz że Jezus został z niej zrodzony. Strona bierna ma tu zasadnicze znaczenie teologiczne. Jest to bowiem stosowana w tekstach judaistycznych forma określana jako passivum divinum, która unika, zgodnie z semicką mentalnością, wymieniania imienia Bożego, opisując je przy pomocy trzeciej osoby strony biernej passivum. Strona bierna wskazuje zatem na bezpośrednią interwencję Boga we wcieleniu Jezusa Chrystusa i zarazem na dziewictwo Jego matki. Maryja poczęła i zrodziła Jezusa bez współdziałania mężczyzny. Jest to punkt kulminacyjny całej genealogii, całego tego rodowodu. Jezus jako człowiek jest synem Izraela. Pochodzenie od Abrahama. Przyszedł na świat w narodzie żydowskim i legitymuje się królewskim pochodzeniem. Pochodzenie z rodu Dawida. Ale jego ludzkie ciało ukształtował sam Bóg w łonie Maryi. Mateusz zaczyna historię narodzenia od stwierdzenia, że Maryja była już poślubiona Józefowi. Werset osiemnasty pierwszego rozdziału. W Izraelu Związek małżeński zawierano w dwóch etapach. Najpierw odbywały się zaślubiny, czyli oficjalny akt zawarcia małżeństwa z wszelkimi prawami i obowiązkami, za wyjątkiem prawa do współżycia małżeńskiego. W tym czasie narzeczona mieszkała w domu swoich rodziców. Po roku, a gdy narzeczona była wdową wcześniej, odbywał się drugi akt, przeprowadzenie młodej mężatki do domu męża. W przypadku małżeństwa Maryi i Józefa chodzi o pierwszy etap, zanim zamieszkali razem. Z kolei autor przedstawia sytuację. Zanim Józef i Maryja zeszli się, okazało się, że jest brzemienną od Ducha Świętego. I tutaj czytelnik otrzymuje natychmiast wyjaśnienie. Stało się to za sprawą Ducha Świętego. Z Ducha Świętego. Poczęcie Jezusa jako skutek interwencji Ducha Świętego Bóg tłumaczy Józefowi przez anioła. Werset dwudziesty. Nie bój się przyjąć Maryi twej żony, co bowiem w niej zostało zrodzone, jest z Ducha Świętego. Aż dwa razy wyrazy w tym miejscu podkreślają boskie pochodzenie Jezusa. Zostało zrodzone, passivum divinum, oraz Duch Święty. Wypowiedzi tekstu o boskim pochodzeniu Chrystusa są zarazem świadectwem dziewictwa Jego matki. Słowa anioła mają podwójne znaczenie teologiczne, chrystologiczne i mariologiczne. Ludzkie ciało ukształtował Bóg w łonie Maryi bez współudziału mężczyzny. Wprowadzony przez autora Ewangelii cytat z księgi proroka Izajasza siedem czternaście jest biblijnym dowodem na to, że Bóg już realizuje dawne zapowiedzi Starego Testamentu. Czyli wypełniają się zapowiedzi. Te cytaty, jak sobie potem jeszcze powiemy, będą nazywane cytatami wypełnienia. Na działanie Boga zwraca uwagę zwrot, aby zostało wypełnione w formie passivum divinum. Cytat interpretuje słowa anioła i kładzie nacisk na imię Emmanuel, które zostaje objaśnione. Z nami Bóg.
Emmanuel nie jest imieniem Jezusa, lecz wyraża obecność Boga w Kościele, we wspólnocie, do której Mateusz adresuje swoją Ewangelię. Mateusz cytuje Izajasza według Septuaginty. Tutaj dodajmy, że Septuaginta to grecka Biblia, to niezwykły przekład. Dodajmy, że słusznie my dzisiaj nazywamy tę Biblię Biblią pierwszego Kościoła. Według Septuaginty, cytuje Mateusz, ale ona, hebrajskie alma, które tłumaczymy dziewica, młoda kobieta, młoda mężatka, tłumaczy Septuaginta przez parthenos, dziewica, kobieta niezamężna. Grecki tekst Izajasza siedem czternaście wyraźniej niż jego hebrajski odpowiednik określa dziewictwo Maryi. Trzeba tu od razu powiedzieć, że gdyby natchnionemu autorowi Izajaszowi w siedem czternaście bardzo zależało, aby podkreślić dziewictwo tej młodej kobiety zdolnej do zamąż pójścia, to użyłby słowa nie haalma, tylko betula. A tutaj mamy właśnie w tekście hebrajskim alma, a Septuaginta tłumaczy, interpretuje przez słowo partenos, dziewica. Pewne wątpliwości może budzić zdanie: i nie poznawał jej, aż urodziła syna. Będzie to, jak potem zobaczymy, jedno z trudniejszych zdań do wyjaśnienia w kolejnym fragmencie po rodowodzie w pierwszym rozdziale. Do sprawy wrócimy jeszcze przy lekturze tego konkretnego tekstu. Historia dzieciństwa Jezusa jest wprawdzie jedynym miejscem w pierwszej Ewangelii, w którym znajduje się wzmianka o dziewiczym poczęciu Jezusa. Lecz idea jego boskiego pochodzenia przenika całą chrystologię Mateusza. No i zaznaczmy już tutaj w tym kontekście, ale potem, gdy będziemy czytać kolejne fragmenty Ewangelii Dzieciństwa, pochylać się nad nimi, to jeszcze bardziej zrozumiemy, że Ewangelia Dzieciństwa pisana przez świętego Mateusza ukazuje nam praktycznie wszystko przez pryzmat przeżyć Józefa. A tym samym mamy obraz świętego Józefa.
Historia dzieciństwa Jezusa jest jedynym źródłem, można by tak powiedzieć, poznania sylwetki duchowej świętego Józefa. Często mówiąc, że się wszystko w Nazarecie zaczęło, mówiąc o zwiastowaniu, myślimy tylko o fiat Maryi, zapominając, że zwiastowanie było wmieszaniem się Boga w życie tych dwojga zakochanych ludzi, i Maryi, i Józefa. Dla Józefa fakt, że Maryja oczekuje dziecka, był zupełnie niezrozumiały. Przeżywa więc wewnętrzny niepokój i rozterkę. Nie chciał jednak korzystać z przysługujących mu praw i postanawia potajemnie opuścić Maryję. Józef powziął stanowczą decyzję opuszczenia Maryi. Mówi o tym czasownik postanowił w formie aorystu. Wówczas do akcji wkracza Bóg i przez anioła tłumaczy Józefowi tajemnicę poczęcia Jezusa. Tekst odsłania przy tym duchową sylwetkę Józefa, nazywając go mężem sprawiedliwym, dikaios. Werset dziewiętnasty okazuje się tutaj w pierwszym rozdziale, odgrywa bardzo ważną rolę, szczególnie w rozumieniu osoby Józefa. My do tego jeszcze wersetu wrócimy, a szczególnie do tego słowa sprawiedliwy, które określa sylwetkę duchową świętego Józefa. Józef jest przykładem człowieka, jak się okazuje, głębokiej wiary, która polega na posłuszeństwie, na całkowitym zaufaniu Bogu i poddaniu się Jego prowadzeniu. Po otrzymaniu objawienia odnośnie niezrozumiałej dla niego sytuacji Maryi, natychmiast wykonał polecenie. Zbudziwszy się ze snu, uczynił tak, jak mu nakazał anioł Pana i przyjął swoją żonę. Posłuszeństwo woli Boga okazuje on w obliczu zagrożenia ze strony Heroda, który zamierzał zlikwidować dziecię Jezus. Kiedy znowu pokazuje mu się we śnie anioł i nakazuje ucieczkę do Egiptu. Józef, podniósłszy się, wziął dziecko i jego matkę i nocą oddalił się do Egiptu. I przebywał tam tak długo, dopóki Bóg przez anioła nie objawił mu, żeby powrócił do ziemi Izraela.
Po takim przedstawieniu zagadnień historyczno-krytyczno-literackich Ewangelii Dzieciństwa, czyli tych pierwszych dwóch rozdziałów w Ewangelii Mateusza, można przystąpić do lektury tego tekstu i szczególnie zatrzymać się nad tymi zwrotami, wyrażeniami, które domagają się komentarza, wyjaśnień. I oczywiście na początek będzie rodowód Jezusa. Myślę, że to sprawa też i dłuższa. Z drugiej strony rodowód Jezusa jest rodowodem, nad którym trzeba nam się zatrzymać, bo ma bogate przesłanie teologiczne i widzę, że rozpoczniemy następne, kolejne spotkanie właśnie od lektury rodowodu. Natomiast na zakończenie tego spotkania chciałbym zwrócić uwagę na bardzo pomocną dla nas, pomocne narzędzie, można by tak powiedzieć, do pracy z Ewangeliami synoptycznymi, a wiemy, że trzy Ewangelie, Marka, Mateusza, Łukasza, tak nazywamy. Dodatkowo jeszcze bierzemy pod uwagę i czwartą Ewangelię. Ona jest specyficzna, Ewangelia dojrzałego chrześcijanina. I wiadomo, że w pracy nad czterema Ewangeliami, a wiadomo jest jeden Chrystus, bardzo pomocna jest synopsa. I oto wydawnictwo, które nam udostępnia takie ambitne publikacje, wydawnictwo Vocatio, wydało po raz kolejny, ale tym razem mamy w nowym przekładzie polskim, przekład i opracowanie jest Michała Wojciechowskiego, synopsę czterech Ewangelii. Wiadomo, jak bardzo pomocne jest czytanie czterech wersji Ewangelii, żeby jeszcze bardziej się przekonać, że one jakby z czterech stron świata dają nam pełny ewangeliczny obraz Jezusa. I łatwo przy takim zestawieniu, jakby w kolumnach, ogarnąć jednym wzrokiem podobieństwa, różnice. I między innymi, kiedy będziemy mówić o rodowodzie, od którego rozpoczyna się Ewangelia Dzieciństwa Mateusza, zauważymy, że takiego rodowodu nie ma w Ewangelii Dzieciństwa Łukasza, ale znajdziemy rodowód w trzecim rozdziale.
I zrozumiemy też, jaka jest logika narracji Łukasza, że właśnie tam umieścił rodowód. I łatwo spostrzeżemy, że tu jest rodowód od Abrahama, a w Ewangelii Łukasza będzie rodowód od Jezusa schodzący aż do pierwszego człowieka, żeby mocno podkreślić, że Jezus jest nie tylko Synem Bożym, ale także Synem Człowieczym. Kończymy to spotkanie. Zapraszam, warto brać synopsę do rąk, porównywać się. Jak z tego będą się rodzić jakieś pytania, bo często są pytania natury, a czemu u Marka jest tak, u Łukasza tak, inaczej u Mateusza. Wiadomo, że pytamy, jak to faktycznie było, to wiadomo, że zaglądamy do synopsy. A jeśli coś nie będzie jasne, Za, mamy możliwość postawienia pytań. Będę się starał, żeby też na te pytania odpowiedzieć. Za dzisiejsze spotkanie bardzo dziękuję. Szczęść Boże i jak zawsze zapraszam na następne.